Witajcie! Dzisiaj chciałam zaprosić Was na przepis na moje ukochane ciasto, miodownik. Ta nuta miodu stwarza dla mnie cały świąteczny nastrój. Robię to ciasto co święta. Przepis jest super, ponieważ ciasto można zrobić wcześniej, od razu przed świętami je przełożyć. Dla ciasta jest to nawet lepsze, kiedy zrobimy miodownik wcześniej, ponieważ smakuje on dużo lepiej. Dwa dni przed konsumpcją można ciasto przełożyć, wtedy świetnie przejdzie smakami, nasze blaty zmiękną i będą idealne do jedzenia. Co będzie nam potrzebne do zrobienia naszego ciasta? Pół kilo mąki, dwa jajka, miód sześćdziesiąt gram, sto dziesięć gram ja będę używać w swoim przepisie erytrolu, można użyć cukru, oraz dwieście gram rozpuszczonego masła. Moje masło się już rozpuszcza. Jak tylko się rozpuści, będę dodawać do niego cukier. Właśnie zdjęłam moje masło z ognia. Do garnuszka dodaję teraz erytrol lub cukier, w zależności od tego, kto co preferuje. Ja staram się unikać białego cukru tam, gdzie tylko jest to możliwe i zastępować go erytrolem lub ksylitolem. Całość musimy dokładnie wymieszać, żeby cukier się rozpuścił. Następnie sześćdziesiąt gram miodu. To właśnie miód dodaje nam ten świetny smak, chociaż nie jest go dużo. To jednak ta kwintesencja miodownika. Około czterech, pięciu łyżek, jeżeli ktoś nie używa wagi. Miód dodany i teraz intensywnie wszystko mieszamy. Żeby moje składniki, masło, miód i cukier dobrze się połączyły, jeszcze wszystko troszeczkę podgrzałam. Kiedy wszystko się podgrzewało, do mojej miski wsypałam pół kilo mąki. Teraz pół kilo mąki na mikser i będę dodawać moją miksturę z garnuszka.
Teraz wszystko miksuję. Teraz wszystko miksuję. Kiedy składniki już częściowo są połączone, dodajemy jajko jedno po drugim. I drugie jajko. Do wymieszania ciasta nie musimy wcale używać miksera, możemy całość zagnieść po prostu ręką. Ciasto bardzo ładnie się wyrabia. Kiedy wszystko się już połączy, jak cudownie pachnie miodem, musimy odłożyć ciasto na trzydzieści minut do lodówki. Zawijamy je w folię albo kładziemy na talerzyku. Żeby równo podzielić moje ciasto, kładę je na wadze. Moje ciasto waży równo dziewięćset sześćdziesiąt sześć gram. Trzeba to podzielić na pięć. sto dziewięćdziesiąt trzy gramy musi mieć jeden kawałek. O, ten ma sto dwadzieścia. Teraz za dużo. Będzie zabawa w matematykę. sto dziewięćdziesiąt trzy, jeden kawałek gotowy. I tak dzielimy na pięć części. Rozwałkowałam już swoje ciasto. Przekładam teraz talerz i wycinam swój blat.
I oto mój blat. Teraz przekładam go na papier do pieczenia. Blat jest bardzo cieniutki, ale o to właśnie chodzi w miodowniku. Moje pierwsze dwa blaty lecą do pieca, sto osiemdziesiąt stopni, osiem minut. Do mojej miski dodaję trzysta gram masła oraz sto gram jakiegoś słodziwa. Może to być albo cukier puder, albo w moim przypadku erytrol, troszeczkę zdrowsza wersja. Będę ubijać całość na białą, puszystą, maślaną masę. Do całości dodam później kaszy mannej rozrobionej, dwieście gram kaszy mannej, jeden litr mleka. Więc teraz ubijamy cukier z masłem. Do mojego ubitego masła dodaję teraz powoli kaszę manną łyżkami, żeby całość kremu miała jeszcze lepszy smak. Dodam pastę waniliową, żeby nadać waniliowego smaku. Żeby uzyskać ten waniliowy posmak, można albo dodać różnych smaków waniliowych, cukru waniliowego. Najlepsza jest oczywiście prawdziwa wanilia. Robiąc kaszę manną, można wcześniej zagotować w mleku laskę wanilii. Mleko przejdzie tym pięknym aromatem i smakiem wanilii. Jeżeli nie mamy laski wanilii, możemy się oczywiście posiłkować innymi dostępnymi w sklepach aromatami, dodatkami, pastami. Jest tego naprawdę bardzo. Obok siebie mam już świeżo upieczone blaty, które będę przekładać kremem z kaszy mannej. Na blat nakładam kaszę manną. Jest to wersja podstawowa. Często miodowniki podaje się również z dżemem porzeczkowym czy śliwkowym. Można spokojnie przełożyć blat najpierw dżemem, a na to kaszą manną. Wykładam kaszę manną na każdy z pięciu blatów. Jeden przykrywam drugim i mocno dociskam. Miodownik wygładzam teraz po bokach szpatułą.
I cały tort obsypuję teraz orzechami laskowymi. Mogą być to również orzechy włoskie i przeważnie są to orzechy włoskie, ale ja zdecydowanie bardziej wolę laskowe. Tarte orzechy laskowe posypujemy całość miodownika, łącznie z bokami. Teraz odstawiam mój miodownik nawet na cztery pięć dni, aż wszystkie blaty pięknie przejdą kremem z kaszy mannej. Wszystko ze sobą się połączy i uzyskamy ten świetny smak miodownika. Więc za cztery dni gotowy do spożycia.